Zaczynamy pierwsze etapy budowy naszego domu. Tak oto wygląda. To jest nasza działeczka. tysiąc dwieście metrów. Pierwsze przygotowania już nastąpiły. Mamy zaorane, wyrównane, wstępnie tą wytyczone. Tutaj jest postawiony garaż. Niedawno. Dzisiejszą pracą było założenie rynny na garaż, aby zbierać deszczówkę. Tu, nie, do środka bardziej, bo jeszcze przyjdzie szóstka przyjdzie od zewnątrz.
Kurwa. Tylko nic nie wpuszczaj. Żebyś nam nie wjechała, kurwa, w garaż jak ta P P.
O, ha, ha, ha! Nie wjeżdżaj w in garaż.
Ja ci dam papa.
Tu mamy drzewo. Zakupiliśmy na szalunki. Tablica, bednarka, drut wiązałkowy. Już mamy tutaj wstępnie stół stworzony. Drzewo zakupione. Chata wstępnie wyznaczona, trzeba powiększyć jeszcze o dwa metry. Tak to robi Łukasz budowlaniec. Cześć wszystkim, jesteśmy na naszej działce. Mamy szóstego kwietnia. Zaczynamy nasz etap budowy. Przyjechali, przyjechałem dzisiaj tutaj przygotować wszystko. Cały stół warsztatowy, materiały. Dzisiaj poszerzymy, yy, dzisiaj poszerzymy wymiary budynku o dwa metry w każdą stronę do wykopu, żeby przygotować, żeby wiedzieć jak, jaki szeroki wykop zrobić. Przygotujemy strzemiona, ile się dzisiaj da, drewno na szalunki. Zobaczymy. Tak to wygląda. Sprawy organizacyjne dzisiaj. Obliczyliśmy sobie. Mamy do zrobienia czterysta czterdzieści osiem strzemion trzydziestek. Zaraz zrobimy próbę. Druty są sześciometrowe, sto trzydzieści dwa centymetry. Powinno mieć strzemiono. Wychodzi z cztery strzemiona z jednego drutu i zostają osiemdziesięciocentymetrowe kawałki. Wstępnie sobie przygotowaliśmy, zaraz zrobimy próbę. Wytyczyłem też już yy, wykop o dwa metry większy od zarysu domu. W piątek ma przyjechać koparka, zabieramy się za robotę.
No. Mamy taki, zobacz. Taki.
Pomału kończymy na dzisiaj. Prąd nam zwinęli sąsiedzi, więc już drutów nie potniemy, ale co się dało, to się zrobiło. Patrz, szyba jest otwarta w samochodzie, muszę zamknąć. Zaczął padać śnieg z powrotem. Zrobiliśmy trochę strzemion, dwudziestek, trzydziestek. Narzędzia już jakoś rozplanowane, to wszystko mm, częściowo ogarnięte. Zwijam sprzęt i jutro przyjadę na cały dzień praktycznie. Ile się da, to będziemy robić. Siema.
Cześć wszystkim. Jest czwartek, ósmego kwietnia. Zaczynamy kolejny dzień naszej pracy. Pogoda nie rozpieszcza. Trochę sobie siąpi deszczyk, ale damy radę. Dzisiaj przyjeżdża koparka wieczorem. Wybierze dół. A my lecimy dalej. Dalej zbrojenie potrzebne, które jest w ziemię. I dzisiaj będziemy przygotowywać drzewo na ławy drutowe, na szalunki. Także jakoś to leci, poleci dzisiaj. Dobra, do zobaczyska. Jest jedenasta trzydzieści. Pogoda nadal nie rozpieszcza. Co chwilę albo pada deszcz, albo pada śnieg. Tak, ósmego kwietnia. Kręcimy cały czas zbrojenia. Tyle już mamy. Jeśli chodzi o zbrojenie ławy fundamentowej, no to wszystkie strzemiona już mamy. Trzydziestki. Teraz z tych, co zostawały reszty z trzydziestek, kręcę dwudziestki. Dalej na słupy i na rdzenie. Także pomału, pomału ta praca się posuwa do przodu. Ogarniemy strzemiona, to zabieramy się za cięcie desek na szalunki. Siemano. Pocięliśmy trochę drzewa. Obydwa akumulatory siadły w pilarce. Ładujemy. Trochę pocięliśmy tego, mamy sześć kubek po dwadzieścia pięć, sto pięćdziesiąt. Jeszcze drugie tyle potrzebujemy na deseczki czterdziestocentymetrowe do szalunków. Pogoda się poprawiła, wyszło słoneczko. Jest nadzieja, że ta praca trochę pójdzie lepiej. Co, baterie się ładują. W tym czasie zabiorę się dalej za gięcie strzemion dwudziestek na słupy i na rdzenie. A co zostanie, to zostanie, to będzie na, na wieniec, na fundamencie. Trochę tu ogarnęliśmy, znaczy poprzerzucaliśmy. Wszystkie strzemiona trzydziestki leżą pod, nazwijmy to, stołem. Bierzemy się dalej do roboty. Cześć! Cześć wszystkim w kolejnym tygodniu pracy. Mamy dzisiaj dwunastego kwietnia.
W czwartek nam zrobił tutaj wykop koparką. Później przez weekend nic nie robiliśmy. Dzisiaj zaczynamy kolejny tydzień. Pracowity będzie. Mamy wykop zrobiony. Jutro przyjeżdża geodeta. Będzie tyczył osie. Także dzisiaj musimy w pierwszej kolejności przygotować na pewno ee, drewno na łaty, na ławy drutowe. Przygotujemy paliki na szalunki. Deseczki mamy, porobiliśmy, strzemiona są. Poszykujemy drewno, zabierzemy się za kręcenie belek zbrojeniowych. Taki plan na dzisiaj. Zostałem poproszony, poproszony. Eee, ludzie na forum poprosili mnie, czy bym był zainteresowany prowadzeniem bloga z budowy tego domu. Myślę, że może coś z tego zmontuję. Na pewno coś z tego zmontuję. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dla, dla niewtajemniczonych to jest projekt domu ASAN B S E jedenaście zero dwa ze strony Extradom. A całą inspiracją do budowy samemu jest Łukasz z kanału Łukasz Budowlaniec na YouTubie. Dzięki Łukasz, pozdrowienia dla Ciebie i dla całej Twojej ekipy. To mnie motywuje. Widzę, jak robisz, widzę, że można dużo samemu i ja też, ja będę mógł, też będę działał sam. Do zobaczyska później. Skończyliśmy pracę na dzisiaj. Niestety pogoda się nam popsuła, pada deszcz. Ale cóż mogę powiedzieć. Przygotowaliśmy kobyłki, takie stojaki do kręcenia zbrojenia. Pocięliśmy dzisiaj dosyć dużo. Pocięliśmy kołki na jutro dla geodety, do tyczenia. Powybieraliśmy deski brzydsze na ławy drutowe do geodety. Wybraliśmy ładniejsze deski na szalunki. Cześć wszystkim, w kolejnym dniu pracy. Mamy wtorek, trzynastego kwietnia. Wczoraj mi bateria padła na koniec, więc za dużo nie nagrałem. Tyle udało się wczoraj przygotować.
Stojak do wiązania belek zbrojeniowych. Tutaj pocięliśmy wczoraj trochę <clears throat> trochę yy, pachołków, tak, do szalunków. Tyle mamy na gotowo, tyle mamy pociętych z długości. Dzisiaj się zabieramy dalej za ich ostrzenie. Tutaj mamy gotowe paliki dla geodety. Dzisiaj przyjedzie po południu. Yy, trochę posortowaliśmy sobie wczoraj drewno. Tam od ściany mamy deski, te najładniejsze do szalunków. Później mamy na ławy drutowe i tyle nam zostało jeszcze łat. Więc tak, niestety potwierdził się czarny scenariusz, o jakim myślałem przed budową, czyli akumulatory, które mam razem z wkrętarką kupione pięć lat temu, po prostu przy pilarce, która robi dobrą robotę, no są mało już wydajne i często trzeba je ładować, także jeśli chodzi o tą pracę związaną z cięciem, no idzie trochę mizerniej, ale idzie do przodu, idzie do przodu. Wzięliśmy projekt w ręce, wzięliśmy projekt w ręce, zacząłem szykować już pierwszą belkę zbrojeniową. Górę już, dwa pręty już mam powiązane. Teraz zostanie mi jeszcze z drugiej strony, także pierwsza belka dwanaście metrów będzie gotowa. Strzemiona co dwadzieścia cztery centymetry. Tak jest według projektu, tak robię. Robię to dla siebie. Poszykowałem już paliki i część desek dla geodety, który przyjedzie później na tyczenie. Robota pomału się posuwa do przodu, no. Tak tutaj było, tak się wielce nie zmieniło. Będziemy dalej w międzyczasie ciąć paliki i w międzyczasie będziemy kręcić najwyżej zbrojenie. Tak to wygląda na chwilę obecną. Baterie się ładują, bierzemy się dalej do pracy. Zrobiło się trochę cieplej. Wczoraj jak wywiało, tak dzisiaj grzeje. No ale dobrze. Pierwszą belkę już mamy skręconą w całości. Później wam pokażę. Yy, Jeśli Was to interesuje, jak wiążę, jakiego wiązania używam. Nie wiem, jak to zobaczyłem na YouTubie, yy, sposób wiązanie martwe, jak pewniejsze. Nikt mnie nie goni, mam czas, więc mogę sobie takim wiązaniem wiązać. Rozstawiłem niwelator. Czekam za geodetą. W międzyczasie dalej tniemy paliki. Jest trochę czasu, bo znowu się ładuje. Ładują się akumulatory do pilarki, więc lecę dalej ze strzemionami dwudziestkami do, na później do na wieniec, który będzie na ścianie fundamentowej na koniec, bo taki jest przewidziany w projekcie i tak robię. Na pewno będę potrzebował do tego ponad siedemset strzemion dwudziestek, a żeby ta stal nie leżała na, i nie rdzewiała, to staram się, się ją jak najszybciej sprzątnąć z tych warunków. Yy, dlatego lecę dalej ze strzemionami dwudziestkami. Pociąłem sobie je wczoraj, także całą resztę drutu szóstki pociąłem, jaką miałem zamówioną na chwilę obecną. Poszykuję, pognę, będę miał na później. Jest na to czas, a po co przestoję robić, więc lecimy dalej z tematem. Tutaj, gdzie teraz wisi przedłużacz, przedłużacz jutro, jutro mam mieć licznik. Zakupiłem. Znajomy, znajomy mi go ogarnie, podłączy. Pomontuje wszystko tak, że będę miał prąd na, w garażu z licznikiem. Licznik do wody też mam, co by nie było problemów, jeśli chodzi o rozliczanie się z wody czy z prądu. Tutaj na chwilę obecną od sąsiada trzeba ciągnąć. No, pomału dajemy radę do przodu. Deseczki są poszykowane, tam leżą pod ścianą. Działamy.
A ty już tu przekrzywiłeś, o.
Co?
Już przekrzywiłeś.
Cześć wszystkim. Kończymy na dzisiaj. Tu się w garażu prawie nic wielce nie zmieniło. Prawie nic wielce, ale trochę palików nam przybyło. Trochę palików nam przybyło. Oczywiście to cięcie z tą, z tymi akumulatorami no idzie jak idzie. Ale mamy już dwie belki zbrojeniowe gotowe. Skręcone. Trzecią zaczęliśmy. Przyjechał geodeta. Wytyczył nam budynek. Tak oto wygląda w rzeczywistości. Jest dosyć spory. No ale to jest parterówka. Tak to wygląda. No i to przyjeżdżamy. Lecimy dalej belkę. Skończymy. Zabierzemy się za tyczenie. Za wytyczenie sznurkami wszystkich osi. No zabierzemy się ten, za skończenie palików i będziemy pomału szalować w międzyczasie zbrojenie. Mam nadzieję, że do końca tego tygodnia uda się zaszalować. Tak to wygląda. Narożniki. Patrz, tu jeden palik został.
Jeszcze nam geodeta sprawdził narożniki. Jak się okazało, jeden był lekko przestawiony, ale mamy poprawione. I tutaj tak to wygląda. Siemano, w dniu następnym. Dzisiaj na koniec dnia reportaż. Tniemy dalej paliki, jednak jak się okazuje, sześćdziesiątki będą za krótkie, ale nie wszędzie, oczywiście znajdą swoje wykorzystanie. Musimy ciąć dłuższe, z tego względu, że po prostu cały poziom zero wyszedł wyżej i jeśli chodzi o bicie desek szalunkowych, znacznie one są wyżej, także sześćdziesiątki paliki są za krótkie w niektórych miejscach. Tu gdzie deski są niżej, tu gdzie deski są niżej, to znajdą swoje zastosowanie. A tak to musimy dociąć wyższe. Wyznaczyliśmy sobie już pierwsze yy, ławy, pierwsze szalunki. Zaczęliśmy już szalować. Część tutaj. Tutaj już mamy jedną stronę zaczętą. Co, zaczął padać deszcz. Pomału to idzie. No musimy dociąć, dociąć palików. Deseczki są, deski są. Także już ta praca jest bardziej widoczna. Jutro też przyjedziemy, też będziemy szalować, żeby jak najwięcej tego zrobić tutaj. Trzeba będzie albo podsypać w niektórych miejscach, a w niektórych miejscach trzeba będzie dać po prostu dwie deski na wysokość ławy fundamentowej i trudno. Damy radę jakoś. Siema wszystkim. Dzisiaj za wiele nie zrobiliśmy. Pogoda nie sprzyja. Ca- cały czas pada deszcz. Praktycznie od nocy rano padał śnieg. Teraz pada deszcz. Trochę na dworze udało nam się wytyczyć nowych rzeczy. Yy, przepust pod fundamentem do wody wyznaczyliśmy. Pociągliśmy jeszcze trochę desek, trochę palików, deseczek. Nowe osie wyznaczyliśmy, w sensie nowe miejsca do yy, szalowania. Wyznaczyliśmy stopę fundamentową.
Kontynuując, bo miałem telefon, udało nam się zrobić szalunek pod stopę fundamentową do słupa. Ustawiliśmy już ją względnie w, do osi, tam gdzie powinna być. Przygotowaliśmy e, paliki do niej. Co? Na zewnątrz tyle dzisiaj, bo cały, ca-, cały czas pada. Mamy licznik, licznik działa. E, sprawdziliśmy. E, pocięliśmy trochę łat. Jeszcze na paliki, na te dłuższe, na dłuższe paliki, bo no ten cały poziom posadowienia, jak, jak tam widać, e, wyznaczony przez geodetę, no jest wyżej, dlatego no paliki muszą być dłuższe. Tnę metrowe w zupełności starczają, wystarczą na, na te miejsca, gdzie już wbijałem, także są wystarczające. Sześćdziesiątki, których też trochę narobiłem, wykorzystuję je tutaj po prostu, gdzie jest płyciej, gdzie zaraz praktycznie przy, przy gruncie jest ten poziom, także one i tak znajdą swoje wykorzystanie. A dzisiaj wielce nie zrobimy. Kończymy i no zabiorę się za montaż. Za montaż filmów. Jak ktoś będzie chciał obejrzeć, to dam do wglądu. Pozdrawiam.